Psychę, chłopaki, to się nazywa psycha.
Na pękniętej ramie też da się robić salto. To jest chore, dwa razy bark nastawiany, rama nastawiona. Siema, witam w kolejnym odcinku, kolejny dzień daily. Ja miałem ogólnie 3 dni chyba przerwy od nagrywania, wy widzicie bez przerwy dzień po dniu. Mam ogólnie lekką kontuzję, więc nie wiem, czy dzisiaj będę jeździł, zobaczymy. I będzie dzisiaj chyba cała ekipka, wszyscy z na fullu, więc w razie czego klipy będą od nich. No i co? Jadę na Nekro, no i widzimy się na miejscu. Miłego oglądania. Jesteśmy już na Nekro.
Możesz mnie nie nagrywać.
Mamy takich zawodników, takich.
Zapraszam na to.
Mamy trenera.
Zaraz wam znajdę filmik.
Trener analizuje swoje przejazdy na Cranworks, co można lepiej zrobić. Pozdrów vloga.
Kiedy bez
Pozdrawiam.
Wszystkich widzów!
taila.
I teraz mina. Napiszcie, który lepszy.
Masz filmik zapisany, kiedy Westrych nie stanowi dla ciebie problemu?
Mam.
Bo Kiełba właśnie to usunął.
Czemu usunąłeś?
Bo stanowi problem.
A, <laughs> wiesz co.
Dobra, siema widzowie, przez chwilę przejąłem kamerę. Miłek zrobił baskata.
O, Miłek.
Tam jest Tymon. I nigdy nie ciąłem tej hopy i mnie Pyszczek poprowadzi.
No dobrze.
To doprowadź.
Ci powiem jak.
No to powiedz.
No ogólnie to wybiciem trzeba wyjść.
A, no dzięki.
No.
To weź pokaż. Wow. Ale to jest dziwaczne. Ua, nie. Ua. Prowadź, Miłek. Pyk. Oh yeah. Dobra, gonię Tymona. Tymon powiedział, że mnie robił cringe'u. Ale nie wiem. No, i taki przejazd był. Pyk. Ua. Nagrać Pyszczka, bo on robi tail whipa. Dawaj, Pyszczek! Tail whip! Jest! Jest! Pierwszej, co za gość! Bardzo fajny tail whip, polecam. Widzowie, lecimy za Tymonem. On ogólnie planuje zrobić tróję na hopie numer 5. U. Robi. Nie robi. Przysiekałem case'a, także przytarłem dupą. Trochę przykro, ale powtórzymy. Dobra. Sprawiamy przejazd.
Jo! Jo! Co za gość. Tutaj pierwsza trójka dzisiaj, było naprawdę spoko. O nie. O kurde, ale zakręcił, co jest? Proponuję, żeśmy pojechali, bo już nawet włączyłem GoPro Hero 13 Black. To na Miłosz. Pyk. Ua. Ale do boku. Ale słaby przejazd. Ogólnie chłopaki mnie zostawili, więc polecę sobie dużą, bo oni poszli się napić albo coś takiego. I no i w sumie to tyle. Ledwo. Nie wiedziałem, że tam ludzie siedzą. Żeby właśnie wleciał nowy odcinek. 13 minut temu. Czy da się nauczyć 360 w godzinę? Oglądamy to. O, ja też tu jestem, co jest? Pyk. Ua. Ua, daleko. A jak chcesz coś jeszcze powiedzieć, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i Filip Duniec pozdrawia. Widzowie, wziąłem tutaj taki bardzo fajny rower Kajona, który wygląda i jeździ naprawdę spoko, dopóki nie pęknie. I spróbujemy sobie skoczyć treningówkę. Wow. Ale daleko, widzowie. W ogóle to jest mega dziwne, że tu jest single speed i nie ma bar moda. To jest takie trochę bez sensu moim zdaniem.
Siemano, brak mózgu i lecimy. Opa. Whip.
Tymon Siedlik to najlepszy rider. Pozdrawiam Polskę. Cała Polska zobaczy tego vloga.
Manual. Klejka. Opa.
Cyk, nagrywam swój pusty przejazd do vloga. Cyk, 3 bary. Double truck. Pyk, 720. Backflip. Yo, ale linia.
Weź największe czołówkę.
Co tam, Da Vinci, jest lekki stresik? To jest bohater dzisiejszego.
Nie,
Robiłeś dziś flipa? Ja też nie.
Co tam, Hubner? Gang świeżaków.
Jak
O, no coś takiego. Patrzcie, ostatni wygląd Da Vinciego przed glebą. Przed odjechanym saltem. Jak wygląda człowiek przed saltem i zaraz zobaczycie, jak wygląda po.
Nie, nie, nie.
Chłopaki rozkopują. Pierwszy śmiałek na salto i drugi śmiałek na pierwsze salto. Także mamy dzisiaj podwójne Przestań przeklinać.
Dobra, wypierdany już. Przepraszam.
No i co, Miłek? Obstawiasz, że kto zrobi pierwszy?
No, moim faworytem jest Picasso jednak.
Moim też.
Ma mózg, ale pusty.
Mam psychę, chłopaki, to się nazywa psychę.
Owa.
Tu wybicie, tu lądowanie.
A tu śmiałkowie na salto. We dwóch stoją.
Ej, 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 ej.
No Dujec jest trochę wyższy, więc ma trochę trudniej. No co, oboje mają full face'a. On ma swój buzer, on ma mój. O, jest, już vloger się obudził.
Trzeba wejść tam z dołu pod.
To spłynęło wszystko. Dobrze, Miłek, daj mu. A mają chłopaki bezpiecznie.
Ja mogę podrzucić Nie, nieprawda.
Da Vinci już miękkie nóżki. Nieprawda?
Nieprawda.
Sztywno się trzyma.
Ta.
Normalna akcja. Po prostu, zwykła rotacja. Przecież na to można ładować na kark, się nic nie stanie. To są gąbki, no nie?
Idę się wysikać.
Pierwszy zawodnik, kręcisz od razu? Dawaj to, dawaj, tak jak w gąbki. No to! Ohe, czemu nie zrobił trenerze?
Jak się zniechęca za długo, to w ogóle nie zrobisz.
Patrzcie, jaka widownia. Wszyscy na to czekają. A youtuberzy najbardziej. Jest lekki stres, ale da radę. To jest mój uczeń. To jest mój faworyt. Nie, Da Vinci to mój faworyt. Ale ty zrobisz, to jest mój faworyt do gleby.
Stary, dawaj. Teraz, ale musi.
Let's go. Dawaj! Dawaj teraz! Kręć! Yo! Yo! Kozak! Za wolno, za wolno było. Salto! Yo! <laughs> Co jest? Jaki skorpion! Czemu ty tak wolno jedziesz? Szybciej! Pompuj to i korba.
Spróbuj dabula może.
O!
Tak się lata.
Zawsze tak było. Wywiad z kolejnym zawodnikiem. I jak się czujesz teraz? Już kolega zakręcił.
Teraz się czuję jeszcze gorzej, okej?
Ale kto pierwszy odjedzie? On nie odjechał jeszcze.
Kolega da radę.
Masz szansę być pierwszy.
Szczerze, na luzie. Co ja mogę powiedzieć?
Dobra. YouTuberzy wierzą w ciebie najbardziej.
Przepraszam.
<laughs> Jaki ładny. Lecimy z tym. Teraz to masz. Salto! Yo! Jest! Masz za mało prędkości. Salto! Yo! Nie! Tak blisko. O! Dobrze, mogłeś. Dawaj, Da Vinci, masz to. Salto! Yo! <laughs> Co jest? Masz to!
On nie robił w gąbki, co nie?
Nie robił nigdy. Nie, dobra, to jest niemożliwe. Dawaj. Dawaj, salto! Yo! Nie, podparte! Napęd się rozwalił. Dobra, Da Vinci, przejmujesz grę. Jana. Ziomek nigdy nie robił salta w gąbki, nie? To...
Nigdy nie robiłem nigdzie.
Dobra.
Czyli co? Szybciej trochę.
Mocniej trochę i tyle. Da Vinci! Kręć to! Salto! Yo! Nie! Nie!
Co?
Czemu tak to trzeszczy? Weź tym zakręć. Co tu się stało? Czekaj, żeby nie zepsuć tego. Co tu się Zębatka się...
Ta zębatka ci się nie skrzywiła?
Rama pękła!
Co?
Nie! O! Zobacz to!
O!
O kurwa! Rama pęknięta, co jest?
I to jak? O kurde.
Ja. Patrzcie to! Nie, co jest?
A kręci się chociaż to nie koło?
Przy pierwszym backflipie.
No kręci się, ale patrz, tu zębatka się o to blokuje. To by trzeba to wykrzywić.
To ostatni kuca daje mu rower.
O, naprawiło się! Ej, teraz załóż łańcuch i działa wszystko. Nie, serio, to pójdzie jeszcze. Jeszcze zrobisz to salto, tak szczerze.
Pana łańcuch.
No fajne to się, kurde.
Co sądzisz, kiełba? Odwala się mocno, co? Co powiesz?
Koniec Bifly'a.
Tomek MTB tutaj ogarnia szybko rower i wraca do gry, Duniec.
Na pękniętej ramie też da się robić salto.
No on to zaraz udowodni.
No i...
Jest!
Ej, dobra, git. Dobra, leć z tym.
Pękniętą ramą?
No, to jest ostateczna próba. Teraz musisz to zrobić, bo rama nie wytrzyma. Schodzi.
Kręć to!
Z trenerem.
Jeszcze Daniel, dawaj.
To!
Filip!
Dawaj! Jest! Jest!
Jeszcze się trzyma,
Da Vinci zapraszamy na starter. Co, znowu bark? Bark nastawiony, znowu tym razem drugi. To jest chore, dwa razy bark nastawiany, rama nastawiona. Let's send it. Yo!
O, jak tam chłopaki z dziećką mija?
Elegancko.
Zostaw to, bo...
Blisko. No.
A wtedy robisz tak, że jesteś tak skulony i jak się tak otworzysz, to nie? Jak zaczniesz się otwierać, to tak hamujesz.
To, dawaj! Jest! Yo! Yo! Trener wywiad.
Wiele można powiedzieć o tej sztuczce, ale na pewno została zrobiona.
A teraz nasz kochany Da Vinci. Dawaj!
Ja idę sobie zobaczyć, bo pewnie nagrałem.
Dawaj, teraz to masz. Na luzie teraz. Salto! Leż, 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 leż. Dawaj! Jest! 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 Ma to! Let's go! Co tu się dzieje? Powiedz widzom, co robisz. Robisz flip bar.
Flip bar. Ziomek jest niesamowity. Trzecia próba salta.
Dawaj, dokładaj to. Serio. Dokładaj! Dawaj! Bar spin! Yo! Bar spin! Yo!
Cały? Żyjesz? Spokojnie, leż, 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 leż. Daj mi se kask.
Ziomek jest mocny.
Daj kask.
Nie, ja nie mogę w to uwierzyć.
Dobrze szło.
Co tu się dzieje w ogóle? Odcięło? Lekko.
Nie, mam coś w nosie?
Dobrze, wstaję. Na górę.
<laughs> Jeszcze jedna.
Patrz, weź się popatrz. Zobacz, jak na GoPro wygląda ten nos.
No widzę. Krzywy jak...
No i...
A boli cię mocno? Nie.
Dobra, widzowie, update, jednak ten nos taki był.
Beko?
No.
No.
Trzeba być pewny, ale... Ja nie mogę z manuala, nie?
Normalnie wyjeżdżasz i pyk, do góry i kulka. Tu się normalnie robi to salto, serio.
Kubany.
Co zrobił?
Pokazał środkowy palec.
O, koszulka Never Give Up, to się zgadza.
Bez kitu, dawajcie się.
No myślicie, dlaczego to założyłem?
Dawaj, kręć to, bez gadania. Salto! Yo! Tak, z pierwszej nie odjechałeś.
Pierwsze szkoda, że nie odjechałem.
Szkoda, że nie odjechane, ale tak. Wmawiaj sobie. Widziałeś, jak on nisko był?
No.
Dawaj flipa! Yo!
Tak.
Zaraz robisz.
Co? Jak?
No, salto. Zaraz jeszcze ten kolega kręci.
Nie kręcę.
Kręcisz.
Kto tak powiedział?
Ja.
A moje zdanie jest najważniejsze, więc dwie najważniejsze osoby się zgadzają.
Nie no, ja...
Dobra, kiełba, dawaj, żółwika, bo mi nie przybiłeś, dlatego nie odjechałem.
Czekaj.
Dobra, weź się ogarnij.
Tak się zmęczyłem.
Czym? Jednym saltem? Weź się obudź. Jedź szybciej, kręć wolniej.
Znaczy nie odjechałeś, ale...
O, to. Ale głupi. Czemu się nazywasz .ety na Instagramie?
Bo mam... No bo oglądam YouTube i mój rower to jest IT Industries.
A, no tak.
Mogę ci podać rękę z glutem.
Dawaj. Ajajaj. Dobre to. Maksymalne ryzyko. Jak coś hoduje.
Dobra. Opa! Widzisz mnie?
No.
Jestem majestatyczny. Nie uważam się za osobę jakąś mega ładną, ale wyglądam majestatycznie. Przechodzę i ktoś widzi. Mówi, kurde, on chyba z Tymonem jeździ. Tymon też taki majestatyczny, fajny chłopak.
3, 6, 4. Ej, dobrze, no. Jest!
Pokazać ci coś? Ale musisz tak między nogami. Ale gorące? I patrz. Serio ciepłe.
Jakie fajne.
Ale... Bo masaż dałem...
Patrzcie widzowie, wasz ulubiony zadymiarz. Pozdrów vloga. O.
Czachę.
Jo!
O,
Pierwsze w życiu!
90%.
Nie, nie mów tak, on jest za słaby na to. Proszę cię, nie rób, przeproś go teraz.
To ty zrób. Przepraszam.
Nie, on ma to usłyszeć. On ma ci coś do powiedzenia.
Przepraszam.
Za co?
Nie wiem.
Za to, że krzyknął salto, a ty nie umiesz. Obudź się. O Jezu. No weź trochę dołóż.
Tylko są osobami, które...
Tomek. Ale refleks.
O, pyszek leci! NFC!
O, jak fajnie się robi dokładnie to samo.
To samo?
No. The same. Szybciej!
Boję się!
I teraz fejki tutaj, to jest klasyczek każdego klipa, kolego. O, musisz się trochę podszkolić. Nie jesteś w stanie skopiować niektórych rzeczy. Jak na to, że nie masz pumpa, to ładny ten bar ci powiem był. Ciężko. Widzowie, ostatnie kółko i kończymy odcinek. O.